pożywieniem.
They are fighting.
Tak, i one przez dwanaście godzin jedzą. E, I co ciekawe, mają języki o długości około pięćdziesięciu nawet do sześćdziesięciu centymetrów i kolor języka żyrafy jest koloru indygo bądź navy blue, takie niebieskie. E, a wiecie Państwo dlaczego? E, gdyby miały takie języki jak my różowe, to by po prostu jedząc przez dwanaście godzin w słońcu by miały te języki poparzone. Także to jest ochrona też przed poparzeniem przed słońcem. No i te języki mają szorstkie, twarde i ulubioną potrawą żyraf jest akacja, a liście akacji są kolczaste. Także one przede wszystkim akacje, no ale liście też różnych innych drzew, ale przede wszystkim akacje. Około siedemdziesiąt pięć procent wody czerpią właśnie z liści, bo rzadko kiedy, jak są tak na wolności, rzadko kiedy się schylają do wodopoju, żeby po prostu to jest